Ile razy zaczynałaś coś wdrażać, a potem utknęłaś, bo nie wiedziałaś, co robić dalej? To bardzo częsty scenariusz. Kupujesz kurs, masz notatki, masz plany, siadasz wieczorem do komputera i nagle czujesz, jak spada na ciebie lawina pytań. Od czego zacząć? Czy to na pewno robię dobrze? A co jeśli źle to ułożę i wszystko się posypie? I wtedy przychodzi zniechęcenie. Czujesz, że toniesz w chaosie, że zamiast oszczędzać czas, tracisz go na poprawki i szukanie odpowiedzi. Że jesteś z tym wszystkim sama. Dlatego właśnie mój proces, w którym masz prowadzenie krok po kroku, zmienia wszystko. Nie musisz zgadywać. Dostajesz jasny plan, co, w jakiej kolejności, jak dokładnie zrobić. Nie jesteś sama. Masz wsparcie, które odpowiada na pytania i rozbraja blokady, zanim cię zatrzymają. Nie marnujesz miesięcy. Zamiast błądzić, w dwanaście tygodni stawiasz system, który inni próbowali układać latami. Moi klienci często mówili: bałem się, że nie dam rady sam. A potem byli zaskoczeni, jak proste staje się wszystko, kiedy ktoś prowadzi cię za rękę i pokazuje dokładnie krok po kroku, jak przejść z punktu A do punktu B. Nie musisz robić wszystkiego sama. Nie chodzi o to, żebyś udowodniła światu, że dasz radę w pojedynkę. Chodzi o to, żebyś wreszcie miała system, który działa i wsparcie, które prowadzi cię do efektów.